Dzisiaj na obiad pomidorówka po wczorajszym rosole, więc z świderkami. I robię na drugie gniazda z mięsa mielonego, faszerowane pieczarkami i serem i pomidorem. Znalazłam taki przepis na internecie. Tu jest przyprawa do mięsa mielonego. Tutaj są wiórki kokosowe, bo będę robić kulki mocy. Tutaj awokado. O, tutaj jest właśnie to mięso mielone. I pomidorki, słuchajcie, dwa pomidory malinowe. Zgadnijcie, ile ja za nie zapłaciłam. Za dwa pomidory. I z Lidla, nie z warzywniaka, po prostu z Lidla. Takie dwa zwykłe, małe, niepozorne pomidorki. 9,50. Jest, za dwa pomidory. Tutaj mam właśnie mięso mielone. Zaraz będę Wam sprzedawać ten przepis. Mam nadzieję, że wyjdą dobre te gniazda. Tutaj jest mieszanka orzechów, bo będę, no właśnie do tych kulek mocy będą potrzebne. A dżem, mleczko kokosowe, mleko roślinne, chleb, bo to mleczko kokosowe używam zawsze do naleśników i powiem Wam, że wychodzą naprawdę pyszne, więc polecam Wam. 3 coś kosztuje to mleko, około 4 zł, 200 ml, ale naprawdę wychodzi boskie do ciasta. Wiadomo, takie małe Wam nie starczy jedno, ale ja mam zapas tych mleczek zawsze, także takie dwa na, no do jednej porcji, jakby do jednego ciasta spokojnie dwie takie sztuki Wam wystarczą. I słuchajcie, skład ma naprawdę bardzo dobry, bo jest tutaj 50% ekstraktu z miąższu z orzecha kokosa i woda. I to wszystko, bez żadnych dodatków, bez żadnej chemii, sam kokos i woda. Dobra, zabieram się za ugotowanie już do końca tej zupy. Znaczy ona już jest gotowa, tylko muszę ugotować sam makaron i jemy zupę pomidorową najpierw, a zaraz biorę się za drugie danie. Przepis to, słuchajcie, jest bardzo banalny, wcale nie potrzebujecie w sumie Facebooka czy jakiejś <laughs> książki kucharskiej. Szykujecie farsz jak na po prostu kotlety mielone, bo to są tak jakby kotlety mielone, tylko że z taką wkładką. No zobaczycie, takie gniazda. Mięso mielone, przyprawa, ja to już mam taką gotową, możecie sól, pieprz tylko po prostu dodać. Ja dodałam takiej gotowej przyprawy do mięsa mielonego, 2 jajka, cebulka, wszystko sobie mieszamy, formujemy kotlety. No i zaraz zajmiemy się robieniem gniazdek z pomidora. No i w tych kotletach robicie tak zwane gniazdka. W przepisie na Facebooku wyglądały one bardziej ładniej, apetyczniej. U mnie to tak średnio, ja robiłam łyżką.
Ale powiem Wam ogólnie, że myślałam, że będzie ich więcej, a wyszło ich tylko 6. Z tym, że no ja nie jem, więc to będą po prostu no, dla Oliwierka, dla Maryjki i dla Mariusza. Ale powiem Wam, że no, na kotlety mielone jak robicie kotlety mielone, no to mniejsze te kotleciki smażycie, a to są takie duże kotlety, więc no, będzie ok. Jak na porcję obiadową to nie jest źle. Po takie dwa, do tego ziemniaczki, ogórki kiszone ale wiecie, jak ładnie pachną. Ja od teraz to już nie będę używać swoich przypraw, tylko będę kupować tą gotową, bo ja zawsze robiłam taką swoją mieszankę, ale ta jest naprawdę super. No i co? I teraz tutaj podsmażam na patelni, nie cukinię, tylko pieczarki. I tu będą pieczarki z serem. Nie, pieczarki, pomidor, po prostu takie plastry pomidora i na pomidorze będzie ser tarty. I zapiekamy w 180 stopniach przez około pół godziny. Podsmażamy pieczarki. I teraz ser. Co? Pieczarki, ser i na to pomidor. A nie, przepraszam. Dwie warstwy sera. I wygląda to tak. I teraz zapiekamy w 180 stopniach przez 30 minut. Dzisiaj Was zabieram na zabieg. Zobaczcie. Godzina 9, sterylizacja. No, nie powiem, mam lekkiego stresa, ale mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze. Zobaczcie, jaka jestem już duża kobita. Taka jestem duża kobita już. Taka jestem duża kobita. Tak, piękna, duża kobita. Moja, wspaniała. A gdzie ty jedziesz? Na operację, tak? Będzie dobrze, kochanie, będzie dobrze. Pancia nie da zrobić krzywdy. Nie da zrobić krzywdy. Jak obserwuję świat, patrzcie, patrzcie. Piękny świat. Piękny świat. Coś tam, coś tam pomarańcze. Chodź, kochanie, bo już prawie spóźnione jesteśmy. Chodź. Jeszcze się cieszy, biedna, ale zaraz, zaraz nie będzie chciała wejść. No nigdy nie chcę tu wchodzić.
Chodź. Tutaj, kochanie, tu. Kokoszka, chodź. Chodź, tu, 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 tu. Koko. Chodź.
Kiepsko mnie chyba tutaj widzicie, ale to nic, ja tylko na chwilkę powiedzieć wam, że wszystko jest ok.
Już?
Koko właśnie dzwoniłam, Koko się wybudza i za godzinkę jest do odebrania. Także wszystko jest w porządku. A wiecie, tak się bałam, bo kurczę, dzisiaj takie złe sny miałam. Naprawdę dzisiaj miałam bardzo złe sny, że moja siostra nie żyje, że jakiś właśnie zabieg przechodziła, chyba usuwania pieprza. Co przecież do usuwania pieprza nie jesteście w ogóle znieczuleni, w sensie ogólnie, tylko miejscowo. I ja później tak mówię, Boże, po co ona ten zabieg robiła? Gdyby nie ten zabieg, to by żyła. A że wcale nie musiała, bo to wiecie, profilaktycznie wycinała tylko tego pieprza. No, że po co ona wycinała tego pieprza, gdyby nie ten zabieg, to by żyła. I tak wiecie, no tak płakałam, obudziłam się w nocy cała zlana po prostu potem i łzami. I strasznie dzisiaj przeżywam ogólnie ten sen, bo taki to był zły sen po prostu. No i wiecie, tu Koko na zabieg i tak się bałam, kurczę, czy będzie wszystko w porządku, ale na szczęście jest wszystko okej, no bo się wybudza, więc żadnych tam, no gdyby było coś nie tak, to by dzwonili, mówili, a tutaj pani mówi, że się wybudza, więc za godzinę jest do odebrania, więc chyba obyło się bez komplikacji, zresztą wszystkiego się tam dowiem i będę was informować. Pokażę wam na pewno Koko, jak będziemy wracać do domu. Widzieliście, jak jechałam po nią, znaczy po nią, z nią do lekarza. To jak tutaj siedziała, jak wyglądała przez okno. Taka to jest podróżniczka mała, w ogóle wyrosła, nie? No ale mam nadzieję, że będzie się dobrze czuła po tym zabiegu. Tak w ogóle to tak, pojechałam z nią do tego, weszłam z nią do tego gabinetu i doktor jej podał przy mnie taki zastrzyk, który ją miał za zadanie uspokoić, trochę też taki nasenny. I przy mnie właśnie ona już taka się zrobiła, taka spokojna, zaczęły jej się oczka już zamykać, no i ona stała cały czas i w pewnym momencie po prostu jak klapnęła na podłogę, tak położyła się taka bezwładna już spać. No i już musiałam wtedy wyjść i już dostawała później ten drugi zastrzyk, już taki typowo znieczulający ją tak ogólnie do operacji. A ten to był taka, wiecie, taka sedacja miejscowa, no nie wiem jak to się tam nazywa. No ale takie znieczulenie, gdzie ona już taka jest, wiecie, No, taka, że nie wie, co się za bardzo z nią dzieje. Także pożegnałam się z nią i pojechałam. No i słuchajcie, tak naprawdę to było w 9:30, ja na 9:00 miałam, no ale zanim co do czego, no to tam w 9:30 było. No to powiedzmy, że od 10:00 ten zabieg się zaczął, od 10:00, no to już jest godzina 12, już jest po zabiegu, ona już się wybudza, więc szybciutko. No, także słuchajcie, ja jadę właśnie po dzieciaczki do szkoły, zajadę do mojej mamy, bo już mi się nie opłaca jechać do mnie do domu. Zajadę do mojej mamy i zaraz będę musiała jechać po Koko. I wam pokażę, jak moja kruszyna tam wygląda. Ale dzielna jest. Dzisiaj to fajnie nawet, słuchajcie, weszła do tego gabinetu bez problemu, bo tak to musiałam ją siłą zaciągać w ogóle do wejścia do budynku, bo ona się tak bardzo boi. A no nie lubi weterynarza, jak zresztą chyba każdy pies boi się, a tutaj weszła bez problemu, więc tak. A ja też tutaj sobie staję, bo nie ma gdzie zaparkować, no co? Gdzie mam zaparkować? Chyba że się tam gdzieś znajdzie miejsce, chociaż wątpię. Ach, dobra, tyle. Odezwę się do was później. Pa.
Moja kuska kochana. Nazwałam ją Kuska, bo ma taką brodę tutaj. Moja kochana moja. Moja kozeczka. Koza. Przez brodę. Pancia nazwała kozą. <laughs> Moją kochaną, słodką kozą. Moja kuska. Już po zabiegu. Taka jestem spokojniutka, senna. Już jedziemy do domku, położysz się, kochanie, będziesz sobie leżała. Tak. Wycierpiałam się dzisiaj, tak. Ciężki dzień miałam. Oj, kochany. Chodź tutaj, chodź. Niech cię pancia trochę przytula. Dzisiaj tam u weterynarza leżała taka kotka. Kot albo kotka, no ale kot.
No, twoja siostra albo twój brat. Czy ty tu możesz przyjść do mnie? O tutaj, o tutaj, o. A tak.
Całym była chora, zaropiałe oczka miała, coś jej z buzi leciało, płakała, tak miauczała, widać taka schorowana, wychudzona. No, tak mi jej szkoda było. I tak pomyślałam od razu o mojej kici. Jakie ja mam szczęście, że moja kotka jest zdrowa, tak, i nie potrzebuje takiej pomocy od lekarza, tak? No tamta to widać, że naprawdę, powiem wam, że robiła pod siebie, oczka miała zaropiałe. No, nie było z nią ciekawie. Nie było ciekawie. Tak, doceniajmy, że my mamy zdrowe zwierzaki. No to dobra.
Tak?
Oliwierek chce tutaj się wam czymś pochwalić. No proszę.
Dostałem szóstkę ze sprawdzianu.
Z czego?
Z mnożenia.
W zakresie?
100.
Brawo. I?
I byłem wyróżniony.
Tak. Razem z koleżanką. Tak, we dwoje. Z całej klasy Oliwierek z koleżanką. Tylko oni dostali szóstkę, słuchajcie, z tabliczki mnożenia w zakresie 100. Dlatego polecamy jaką stronkę?
Madzu.
Madzu. I to nie współpraca. <laughs> Ale polecamy. Naprawdę bardzo dobra stronka, na której właśnie Oliwierek się przygotowywał do sprawdzianu. Moje kochane, patrzcie, jak odpoczywa. Tu ma taką raneczkę malutką. Tak, tak. Ale już się cieszę, tak, tak się cieszę. Na widok panci, tak się cieszę, tak. Mój Boże kochany, tak. Moja koza, moja kuska. Przyszła mi już ta paczka z Arkany. Zaraz wam pokażę. No więc widzicie, że nie otwierałam. Tutaj pewnie próbki są. Tu są próbki. A tutaj mamy już kremiki. I dzisiaj akurat sobie użyję tego aminokwasowego. <laughs> To jest krem z aminokwasami. I to będzie bioaktywny krem z aminokwasami na noc, bo można, było napisane, że można stosować zarówno rano, jak i wieczorem. A tutaj jest krem ten całoroczny. Ja używam właśnie latem najbardziej. Sun Protect z SPF 50, SPF 50+, z aloesem, z owsem i pantenolem. No, także kremiki są, można już zacząć testować. Będę Wam na pewno dawać znać, a zobaczymy, jakie tutaj przyszły mi próbeczki, bo jestem też ciekawa, czy coś nowego. O, ten Full Spectrum, to jest jakaś nowość w ogóle, bo widziałam, że jest nowość. Będzie, czy tam jest, nie wiem. Tu jest Neurogaba terapii. To coś miałam, tylko nie pamiętam. Tu też, to też. Tutaj mamy Azak Forte, no to na pewno nie na teraz. Azak Forte też. To jest krem z azelainowym tym kwasem, tak? Z kwasem azelainowym, no. Skoro, ale wiecie co, ja wam powiem, że to by było dobre na mój ten trądzik. Może by smarować po prostu ten trądzik, tylko okolice trądziku. No to tyle. No to tą GABA. Ta GABA to jest neurokrem liftingujący zawierający silne neuroprzekaźniki GABA i NANA, które redukują zmarszczki, wygładzają, napinając. O, super rzecz. Hu, hu, hu. A to Full Spectrum. Krem o szerokim spektrum działania z nowoczesną kompozycją składników aktywnych zapewnia ochronę przed stresem słonecznym, oksydacyjnym oraz stymuluje receptory witaminy D3 w skórze. Czyli mam te dwie. To jest jeden. A, no i spoko, fajnie. Fajnie, bardzo, bardzo się cieszę. Także dziękuję tutaj Arkanie za szybką przesyłeczkę i będziemy testować.
No u nas już, słuchajcie, laba na całego. Już mamy wolne. Środa minęła w szkole. Także mamy wolne poza basenem, no bo basen mamy jeszcze dzisiaj. A nie, przepraszam, to do szkoły nie chodzimy, ale tak ogólnie no to jutro mamy... Dzisiaj mamy basen, jutro mamy ostatnie zajęcia z angielskiego, bo też już jest przerwa świąteczna i w piątek jest ostatni już basen. Także no my już jesteśmy tak praktycznie, powiem Wam szczerze, gotowi. Zakupy zrobione. Jeszcze mi zostało tak naprawdę kupić serwetki takie do koszyczka. Ale tak ogólnie jajka kupione, będziemy jutro, bo Marczka dzisiaj idzie na nockę. Także jak jutro wróci, to będziemy robić pisanki. Jutro czy pojutrze pisanki, ale tak ogólnie to powiem Wam, że zakupowo jesteśmy gotowi. Więc ja na pewno żurek ugotuję tradycyjnie, zrobimy jajka z majonezem, zrobię jajka też takie faszerowane z żółtkiem i z pieczarkami, z taką pastą jajeczno-pieczarkową i z serem, też bardzo dobre. Sałatkę i ciasto upiekę i to wszystko. Także z rodzicami spędzamy, więc wiecie, trochę mama ugotuje, trochę ja przygotuję i będzie. Także skromnie, bez żadnych tam, wiecie, ekscesów, nie? No, a ja co? Byłam na siłowni, dzisiaj miałam trening z trenerem, bo ja raz w tygodniu mam z trenerem, a tak to ćwiczę z Mariuszem. No i wstawiłam Wam dzisiaj z rana zdjęcia Mariusza, zdjęcie Mariusza i moje. Tak znienacka zrobione, Mariusz mi zrobił. No i wydaje mi się, że tak od tyłu fajnie to wygląda. Ten tyłeczek fajnie się tak uformował już, ale to jeszcze nie jest to, co bym chciała. Także nadal pracujemy. Ja nie jestem aż tak zadowolona z efektów jak Mariusz i u mnie aż tak efektów nie widać jak u Mariusza. A może dlatego, że to ja jestem ja <laughs> i tak u siebie nie widzę, a inni widzą. Ale powiem Wam, że Mariusz no to faktycznie zrobił mega, mega, mega duży progres. Będziecie mieć w miniaturce zdjęcie Mariusza i będziecie mogli ocenić. Ale jak wstawiałam na Instagram, to dużo osób się zapytało: jejku, to jest Mariusz? Tak, Mariusz. No ja jestem mega, mega dumna i taka naprawdę pełna podziwu dla niego, dla jego determinacji i siły, bo naprawdę zrobił kawał dobrej roboty. Widać ogromny progres i no u niego widać bardziej efekty niż u mnie. To trzeba przyznać, że naprawdę u niego widać lepsze efekty i tą rękę, i te cycki ma naprawdę fajne, więc no mega mi się to podoba. No całkiem inny człowiek, powiem Wam tak szczerze. No, a my teraz, kochani, jedziemy. Ja dzisiaj miałam no to trening w sumie brzucha najbardziej. Postawiliśmy dzisiaj na brzuch i na ręce, więc mam takie fajne jedno ćwiczonko właśnie na ręce, na bicki.
A teraz jedziemy zaraz na basen z Mariczką i no ja niestety nie popływam, bo byśmy tak to wszyscy w czwórkę popływali, ale ja mam okres, więc no ja tam się, wiecie, nie wychylam na basen, jak mam okres, a tamponów nie noszę, bo ktoś powie, no przecież tampony istnieją, ja nie noszę tamponów, o Jezu. <laughs> No ale gdyby kogoś to interesowało, no raczej nikogo, ale cicho, no tak Wam mówię, że ja jestem antytamponowa dziewczyna. Jedziemy na basen i później jedziemy Mariczce kupić rower, bo ostatnio kupiliśmy Oliwierkowi rower, już 20 cali, a Mariczce zmieniamy z 20 na 24 cale. Także słuchajcie, coś tam jeszcze ponagrywam chyba później. Dzisiaj się ubrałam w ogóle w tą bluzkę. To jest ta nowa z Mohito, ta zielona. No i te szare mam spodnie. Także dzisiaj sobie pierwszy raz ją założyłam, bo wcześniej jej nie miałam na sobie. Bo ja tak patrzę, czy tu jest porządek? Porządek. Pierwszy raz ją mam na sobie, powiem Wam, że bardzo fajnie, ładnie ona leży. Takie mam bufiaste te rękawki, podoba mi się. Włosy sobie dzisiaj wyprostowałam, świeżo je umyłam, wyprostowałam i sobie takie, o, tak podwinęłam, nie, do środka, więc tak to wygląda. No tylko tak potrafię włosy <laughs> zrobić, inaczej nie potrafię, na szczotkę niestety nie. Makijaż to taki jest, jaki jest, jaki był z rana, nic nie robiłam, tylko teraz nałożyłam sobie pomadkę. I zauważyłam, powiem Wam, że odkąd stosuję Listerine na nowo, to mi tak trochę bardziej zbielały te zęby. Zbielały, no białe się zrobiły. No Mariczka tak mówi do mnie ostatnio, mówi: mamo, a co ty robisz, że ty masz takie białe zęby? Ja mówię, no używam Listerinu od nowa. Te to może nie, ale te tutaj to są naprawdę mega białe. Ale odkąd używam na nowo Listerinu, to mi się te ząbki poprawiły. I powiem Wam, że teraz właśnie zapisuję się, bo jutro Mariusz ma wizytę u dentysty i jutro planuję pojechać razem z nim i zapisać się na piaskowanie. I właśnie zrobić sobie, bo dawno piaskowania nie miałam. A piaskowanie daje fajne efekty, może nie takie, wiecie, wybielające, no ale jednak usuwa gdzieś, gdzieniegdzie ten osad taki i czyści te zęby bardziej profesjonalnie, więc tak myślę sobie, że zrobię sobie piaskowanie, bo dawno nie miałam. Ostatni raz piaskowanie miałam, no wiecie co, przyznam się, bez bicia, że ze 2 lata temu. No, także aż wstyd się przyznać, ale bardzo, bardzo, bardzo dawno nie miałam piaskowania, a to jest naprawdę, nie jest drogie, a to fajne, fajne efekty daje. No, więc taki jest plan właśnie, że jak jutro on będzie szedł, to pójdę razem z nim i się zapiszę. Zobaczymy w ogóle, na kiedy terminy są. No i co? I tyle, kochani, więc kończę, jadę z Mariczką, jedziemy z Mariczką na basen później właśnie po rower i jeszcze ją zawieziemy, bo ma nockę dzisiaj poza domem. Także już dzieciaki mają tydzień wolnego, to wiecie, to sobie No, nadrabiają, że tak powiem, teraz bardziej towarzysko, nie? No bo tak to cały czas nauka, nauka, sprawdziany, kartkówki, a tak to sobie właśnie Marika wyskoczy tu do kolegi, tu do koleżanki. Oliwierka właśnie też, znaczy do nas to akurat przyjeżdża kolega Oliwierka, bo ostatnio był u niego, Oliwierek u niego, no to teraz taką zamianę zrobimy, bo tak mi to tak głupio jest, jak wiecie, cały czas Oliwier gdzieś jeździ. Też chciałabym, żeby dzieciaki przyjeżdżały do nas, więc teraz zrobiłam zamianę z koleżanką, że on przyjedzie do nas. Także mówię, trochę ponadrabiają zaległości towarzyskie, no, bo tak naprawdę wszystko zaliczyły, wszystkie sprawdziany. Mariczka ostatnio miała z matematyki i dostała, słuchajcie, 3 oceny z matmy jednego dnia. 2 piątki za regułki ułamkowe i czwórkę dostała za kartkówkę z ułamków. Tak. No, a Oliwierek szóstkę z tabliczki mnożenia w zakresie stóp. Także naprawdę jestem z niego mega, mega, mega dumna. Z Maryczki też. Ale mówię, fajnie, bo pozaliczały wszystkie sprawdziany, także wiecie, no mamy już, że tak powiem, spokój ze wszystkim. Dobra, to my uciekamy, a z Wami się połączę jeszcze później. Pa, pa.
Na Camp Nou, a my poznajemy składy Barca. Marc-André ter Stegen w bramce, obrona Ronald Araujo.
Zaraz będziemy robić pisanki, malować pisanki. Tutaj pokazuję Wam nasze koszyczki zeszłoroczne. Taki biały i żółty, do tego te serwety, tylko że no na razie to wygląda tak, jak wygląda. Tutaj kupiłam dzisiaj babkę i tutaj mamy takie czekoladowe jajka, zajączka. A teraz bierzemy się za... Cicho, cicho, cicho! A teraz bierzemy się za malowanie pisanek. Malujesz z nami? Malujesz pisane? Czy może Ciebie pomalujemy? Będziesz naszą pisanką, co? Wielkanocną. He? He? A, kisiu, misiu, już się zaczyna. Już się zaczyna.